Jest już częściowo zjedzona, bo moja córeczka zjadła i ja też troszeczkę. To jest taka pizza cebulka, czerwona kukurydza, kiełbaska. Także super, będę jadła potem jeszcze.
Z kukurydzą. O, zobaczcie. Tu z jakimiś kabanosikami.
Gocha wpłacił 3 złote. Zgłosiliśmy.
To jest taki barbecue. Miam.
O, tutaj to
Stópkarz wpłacił 3 złote. Elu, a będzie Afryk Live Party? Zamówimy dla ciebie pizzkę na tę okazję uśmiech.
sosik chyba taki czosnkowy.
Tylko taki jakiś musztardowy.
Disgusting!